Sylwek, powiedz mi, jak ty się czujesz z tym, że zniszczyłeś w sumie życie Boxdelowi? Cześć, z tej strony Beverly. Ja mam takie pytanko do Sylwka.
Cześć.
Kto?
Sylwek, mam takie pytanko do ciebie. Jak się czujesz?
Ale jeszcze raz, kto dzwoni?
Jak, jak możesz jeszcze raz się przedstawić, bo...
Beverly, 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 po prostu Beverly, starczy.
Beverly?
Beverly! Beverly, jak Beverly
Beverly.
Beverly.
Hills, wzgórza Beverly
Tak.
Okej, okej, siema Beverly.
Hills.
Słuchaj, Sylwek, takie mam do ciebie pytanko.
To Caroline.
<laughs> No, podobno moda jest teraz na amerykańskie imiona. E, Sylwek, powiedz mi, jak ty się czujesz z tym, że zniszczyłeś w sumie życie Boxdelowi, mimo że tak naprawdę nic nie zrobił, a dzięki tobie spotkał go taki lincz publiczny, który w sumie jest nieadekwatny do czynu, który zrobił. Jak się czujesz z tym, że w sumie zniszczyłeś mu całe jego życie?
Dobrze, po pierwsze, dlaczego uważasz, że zniszczyłem, skoro dalej y, nie zaszły jakieś duże zmiany w jego życiu?
Dobrze.
Wiadomo, wizerunkowo y, jakoś to odczuł. Natomiast czy coś w moim materiale, czy ty coś zauważyłaś, żeby nie było zgodnego z prawdą? Czy zauważyłaś taki fragment u mnie?
Znaczy nie, ja uważam, nie, nie mówię, że, nie mówię, że był niezgodny, natomiast czy uważasz, że lincz, który wywołał twój materiał, był adekwatny do faktycznie i to, jak przedstawiłeś całą sprawę, bo nie chodzi tu o sam czyn, tylko o to, w jaki sposób...
Ale czy przedstawiłem coś źle w tej sprawie?
Możesz mi nie przerywać, proszę cię bardzo, bo to nie jest kulturalne, zresztą już nawet tutaj niektórzy w programie mówili, że przerywanie nie jest kulturalne, więc też bym prosiła, szczególnie, że nie jestem jednym z zawodników, ani nie należę do federacji, tylko jestem widzem.
Proszę, proszę, no.
Eee, Słuchaj, czy chodzi o narrację, którą nadałeś temu, że postawiłeś Boxdela na równi z osobą, która faktycznie mogła się dokonać, dopuścić czynu przestępczego, a dzięki temu tak, no, a przez to tak naprawdę nadal mi przerywasz, Sylwek.
W którym, dobrze, mogę odpowiedzieć na to pierwsze już?
Nadal nie skończyłam swojej wypowiedzi.
Bo, bym, bo wiesz co, chciałbym, żebyśmy tak, pytanie dawali, ja odpowiadam i lecimy do kolejnego.
No dobrze, ale nie skończyłam mojego pytania. Czy chodzi o narrację, którą ty nadałeś i że przez to Boxdela spotkał lincz publiczny, który nie był adekwatny do tego, co Boxdel zrobił. Nie uważasz, że to, nie jest, to jest nie fair względem chłopaka, którego uważałeś za swojego kolegę?
Okej, no to chcę, chcę odpowiedzieć już. Mogę już odpowiedzieć?
Który uważał ciebie za kolegę. O, to jest ważniejsze.
Mogę odpowiedzieć?
Dziękujemy, dziękujemy za pytanie. Teraz czas na Sylwka odpowiedź.
E, tak, w którym momencie wrzuciłem Boxdela, w sensie, że go zestawiłem, że to jest jeden do jednego ta sama sytuacja, że on na przykład robił dokładnie to, co Stewart.
Czas antenowy.
Czy ty uważasz, że gdy dziewczyna do mnie pisze na przykład, nie, i mówi, Boxdel e, też robił takie rzeczy i mi daje screeny, to ja mam powiedzieć, słuchaj, ja mogę o Stewarcie, wiesz, co z Boxdelem mnie łączą koneksje biznesowe, więc muszę tutaj odpuścić akurat, żeby sobie nie nabruździć w relacjach biznesowych. No nie mógłbym chyba sobie spojrzeć w lustro. Co, czego byś oczekiwała, żebym dla, na Boxdela zrobił dedykowany film oddzielny?
Mhm.
Czy jak byś to chciała, że jakbyś na moim miejscu się zachował?
Wiesz co?
Powiedział, masz opcję A, powiedzieć dziewczynie, no dobra, o Stewarcie mogę, ale o Boxdelu nie, bo kolega, wiesz.
Mm,
Jak byś to y, ugrała?
Nie. Zaraz ci powiem, czy dla ciebie to samo jest spotkanie się dwudziestoparolatka z czternastolatką jest tym samym,
Szanowni, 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 rozmawia, rozmawialiśmy na ten
Dobra.
co...
Tak.
temat, że dzisiaj nie, nie dyskutujemy do końca.
Ale nie, ja bardzo chętnie.
My wiemy, my wiemy, że bardzo chętnie,
Znaczy, jeżeli, je, jeżeli jest
Wśród takich znajomych
natomiast wydaje, wydaje nam się, że masz
pytanie,
psy zająca by zjadły, wiesz?
to zadam ci jedno pytanie, e, droga Beverly.
swoje, masz swoje streamy
Czemu Boxdel e, nie ma do mnie pretensji? Dlaczego publicznie mówi, że luz i tak dalej?
i tu, i tu stawiamy, i tu stawiamy kropkę.
Tak, tutaj kończymy.
Jakby temat, temat ruszyliśmy i uważamy, że adek...
Ale to mogę tylko pytać, bo Sylwek nie odpowiedział na moje pytanie, czy jest z siebie dumny, że zniszczył życie Boxdelowi. To
Tak, ale
E,
było moje
natomiast...
Tak.
pytanie, a Sylwek odpowiedział na nie pytaniami
Nie,
Po
swoimi,
dziękuję, było
pierwsze,
a nie odpowiedział na pytanie.
pa nie, padło, padło pytanie, natomiast nie, ja, ja muszę, nie, ja muszę postawić tu kropkę, bo ustalaliśmy na początek tego streama, że tego tematu nie poruszamy w, w trakcie, w trak...
poczekaj, po pierwsze, daj, daj mi odpowiedzieć. Ja nie, wy, nie, nie wystrzelę, więc spokojnie.
Ale to nie chodzi o to, to nie chodzi o to, tylko chodzi o to, że gdzieś ustalaliśmy zasady w trakcie tego programu, też szanujemy siebie wzajemnie tutaj rozmawiając i też oczekujemy tego samego od naszych widzów. Michała tutaj też nie ma w studiu z nami i też nie może się odnieść do tego i, i, i nie ma takiej możliwości. Też pewnie mógłby się odnieść do twoich słów, czy też odpowiedzieć na pytanie, pytanie Wicki, natomiast no jest kwestia, to dojdzie.
Znaczy, wydaje mi się, że prędzej czy później dojdzie do takiej mojej rozmowy internetowej, że zrobimy jakiś podcast i sobie tam
Na pewno. Na
I to, i, to
pogadamy.
pewno. Tak.
pewnie, I to pewnie zostanie wyjaśnione i będzie miała okazję zabrać i jedna strona głos, i druga strona głos.
Mhm.
I pewnie takie pytania jak od Beverly, za które serdecznie dziękujemy, również padną.
Mhm.
Natomiast na to przyjdzie odpowiedni czas. Dzisiaj rozmawiamy o gali Fame Reborn, która odbędzie się dziewiątego grudnia.
Dokładnie.
Dobrze, natomiast, natomiast kończąc tutaj, to ja nie uważam, że
Mam pytanie, Sylwestrze.
Jak to temat Pandory, to nie.
zniszczyłem Michałowi życie, bo wiem, jak, jak on teraz na to wszystko patrzy i jak ta sytuacja wygląda nie ofi- prawdziwie, a nie oficjalnie.
No i to jest najważniejsze, że wy też ze sobą rozmawiacie jakby zakulisowo na ten temat.
Dobra. I, i tutaj stawiamy kropkę.